Witam serdecznie wszystkich w kolejnej lekcji. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy na temat ryzyka i bezpieczeństwa. Jest to kluczowy, fundamentalny temat, dlatego że dotyczy m.in. inwestowania na giełdzie, biznesu opartego o network, jakim jest MLM, ale również edukacji, podejmowania różnych życiowych decyzji, osiągania naszych celów i marzeń. Widzisz, są niektóre osoby, które zadają mi bardzo dużo pytań odnośnie networku, odnośnie MLM-u, odnośnie biznesu edukacyjnego, m.in. ze szkołą Walen, ale również inwestowania na giełdzie. No i zwracają się do mnie mniej więcej tego typu sformułowaniami. Wiesz, Tomasz, chcielibyśmy przystąpić do MLM-u, chcielibyśmy zarabiać pieniądze w biznesie opartym o network, chcielibyśmy nawet należeć do Twojego zespołu, ale obawiamy się nadmiernego ryzyka. Boimy się tego, że stracimy nasze pieniądze, że stracimy nasze oszczędności. Obawiamy się, że jest to po prostu zbyt ryzykowne. Słyszeliśmy o wielu piramidach finansowych, o różnego rodzaju skamach, oszustwach, o różnego rodzaju pseudocoachach, trenerach rozwoju osobistego. No i po prostu mamy z tej perspektywy obawy, że stracimy nasze pieniądze, zdrowie, że odbije się to na nas w sposób emocjonalny, psychiczny, finansowy, a nawet zdrowotny. Bardzo dobry temat, bardzo dobre komentarze, bardzo dobre pytania, no i warto to poruszyć, dlatego że dotyczy to nie tylko biznesu, jakim jest MLM, dotyczy to nie tylko inwestowania na giełdzie, ale dotyczy to wielu dziedzin naszego życia. Widzicie, główny problem, taki można powiedzieć fundamentalny, polega na tym, że wiele osób nie odróżnia ryzyka od hazardu, tak samo jak nie widzą te osoby różnicy pomiędzy odwagą a brawurą i głupotą. Oczywiście, słuchajcie, tutaj akurat rozumiem wszystkich, którzy mają jakieś obawy przed tym, żeby nie stracić swoich oszczędności, żeby nie stracić swoich ciężko zarobionych pieniędzy. Dlatego, że ja sam bardzo ciężko pracowałem na swoje pieniądze, zarobiłem je w sposób uczciwy, wiele godzin, bo 12, 14, a nawet 16 godzin dziennie pracowałem w Chinach, między innymi w Pekinie, w Szanghaju, następnie w Bangkoku, tutaj w Tajlandii i zdaję sobie sprawę z tego, jak wiele wysiłku, czasu, poświęcenia, zaangażowania trzeba po prostu tutaj poświęcić, żeby zarobić jakiekolwiek pieniądze, żeby je zaoszczędzić i później również ochraniać ten swój majątek, no i nie być narażonymi na potencjalne straty, które mogą być związane właśnie z różnego rodzaju skamami, oszustwami i podejmowaniem błędnych decyzji. Jeżeli chodzi o ryzyko, słuchajcie, no to na przykład w kontekście inwestowania na giełdzie jest kluczowa, fundamentalna zasada, którą ja bym również wprowadził do MLM-u i myślę, że w kontekście marketingu sieciowego no będę jedną z pierwszych osób, która w ogóle poruszy ten temat.
A ta fundamentalna, kluczowa zasada, która dotyczy inwestowania na giełdzie i która powinna dotyczyć MLM-u, brzmi: przede wszystkim nie trać pieniędzy. Jest to zasada numer 1. A zasada numer 2 brzmi: spójrz na zasadę numer 1. Bo jeżeli chodzi o inwestowanie na giełdzie, słuchajcie, no to uważam, że przede wszystkim najważniejsze jest to, nie ile pieniędzy możecie zarobić, nie ile pieniędzy możecie uzyskać poprzez konkretne inwestycje, ale przede wszystkim najważniejsze jest to, żeby tych pieniędzy po prostu nie tracić. No i tutaj jest różnica pomiędzy ryzykiem, a różnica pomiędzy hazardem. Jeżeli na przykład chcesz inwestować na giełdzie, no i masz konkretnego mentora, masz osobę, która będzie ciebie szkoliła, masz konkretną wiedzę, na przykład dotyczącą analizy fundamentalnej, analizy technicznej, masz jakieś doświadczenie, wiesz, jakie spółki mają wartość, wiesz w ogóle, na czym polega rynek, masz takie ogólne rozeznanie, głębokie zrozumienie całości, jaką jest inwestowanie na giełdzie. No i przede wszystkim masz również osoby, które będą cię w odpowiedni sposób szkolić, masz jakieś doświadczenie. No to w tym momencie można powiedzieć, że podejmujesz jakieś ryzyko, ale jest one oparte o analizę, o logikę, o wiedzę, o doświadczenie, o konkretnego mentora. No i tutaj, jeżeli inwestujesz w wartość, jeżeli inwestujesz swój kapitał w konkretne spółki, no to właściwie to ryzyko jest zminimalizowane. Tak długo, jak nie tracisz swojego kapitału, dopóty, dopóki nie tracisz pieniędzy, to nawet jeżeli nie zarobisz, nawet jeżeli niczego nie zyskasz w długiej perspektywie czasowej, no to i tak już jesteś na plus. Natomiast hazard byłby w tym przypadku, gdybyś nie miał kompletnie żadnej wiedzy na temat tradingu czy inwestowania na giełdzie, gdybyś nie korzystał z żadnego kursu czy szkolenia, gdybyś kompletnie nie wiedział, co robisz, gdybyś w życiu nie przeczytał jakiejkolwiek książki dotyczącej m.in. inwestowania, no i gdzieś w oparciu o swoje emocje powierzył te swoje środki finansowe, patrzyłbyś na te wszystkie wykresy, w ogóle nie miałbyś zielonego pojęcia, o co tutaj chodzi, no i liczyłbyś na to, że zarobisz duże pieniądze, że będziesz miał duże zyski, że będziesz miał dużą dźwignię, no i ten swój kapitał powierzał po prostu na ślepo. W tym momencie mamy oczywiście do czynienia z hazardem. Hazard, który nie jest oparty o jakąkolwiek logikę, o jakąkolwiek wiedzę, o jakąkolwiek analizę, no nie jest oparty po prostu o zdrowy rozsądek. I tak samo, słuchajcie, jest w MLM-ie, w biznesie, jakim jest network.
No jeżeli chcesz przystąpić do jakiejś struktury i widzisz, że na rynku mamy dużo firm, określone osoby, które działają w tej branży, określone produkty czy usługi, również plany kompensacyjne, no to w momencie, w którym poznasz przynajmniej właściciela albo dystrybutorów czy partnerów biznesowych, w tym przypadku moją skromną osobę, jeżeli przeprowadzisz jakąś konkretną rozmowę, jeżeli ta osoba pokaże Tobie, jakie ma produkty i usługi, jeżeli pokaże Tobie konkretny plan kompensacyjny czy prowizyjny, jeżeli między innymi będziesz miał również możliwość, ażeby skorzystać z konta demo, gdzie nie ponosisz jakichkolwiek kosztów, no to w tym momencie nie jest to hazard i nawet nie jest to ryzyko, dlatego że masz możliwość zaznajomienia się z osobami, które działają w tej danej firmie, masz możliwość, żeby zobaczyć i przetestować produkty i usługi i właściwie koszta, które ponosisz, to nie jest jakiekolwiek ryzyko, a tym bardziej nie jest to hazard. No weźmy na ten przykład szkołę Walen. Po pierwsze, jeżeli wchodzisz do biznesu, który jest oparty o program partnerski, jeżeli wchodzisz do biznesu, gdzie sprzedajemy edukację, są to określone usługi i produkty, no to nie ponosisz tutaj jakiegokolwiek ryzyka. Po pierwsze, jesteś klientem, który na przykład chce uczyć się inwestowania na giełdzie, albo języka angielskiego, albo zarządzania swoimi finansami i z góry, zanim przystępujesz do naszej struktury, zanim wykupujesz określone pakiety, jesteś zaznajomiony od 0 do 100% właściwie od A do Z, jak to wygląda. Wiesz, jakie są ceny tych pakietów, wiesz, jakie mamy kursy, wiesz, czego możesz się spodziewać. Masz przedstawiony konkretny plan kompensacyjny. No i jeżeli miałbym już mówić o jakimkolwiek ryzyku, jeżeli miałbym mówić tutaj o ryzyku związanym z przystąpieniem do szkoły Walen, no to można powiedzieć, że mamy tylko dwa rodzaje ryzyka. Pierwsze ryzyko jest to ryzyko, które sprowadza się do tego, że możesz nie zarobić pieniędzy. Przede wszystkim pieniędzy nie tracisz, dlatego że kupujesz konkretny kurs, uczysz się na przykład języka obcego, albo inwestowania, albo innych umiejętności, które mogą się tobie potencjalnie przydać w życiu. A po drugie, nie tracisz tych pieniędzy, no bo rzeczywiście dostajesz jakąś wartość. Dostajesz konkretny produkt, dostajesz konkretną usługę, z której jesteś zadowolony, no i możesz brać udział w programie partnerskim i oprócz bycia studentem, który zdobywa tę konkretną wiedzę, możesz zarobić pieniądze, ale nie musisz zarobić pieniędzy. Więc jedyny rodzaj ryzyka jest taki, że możesz nie zarobić, ale pieniędzy w żadnym wypadku nie tracisz, dlatego że otrzymujesz konkretną usługę czy konkretny produkt, w tym przypadku jest to edukacja.
Drugi rodzaj ryzyka, no tutaj akurat mówimy o kursie inwestowania, który rzeczywiście wymaga już dosyć większych środków finansowych, aniżeli na przykład program partnerski, kurs języka obcego, gdzie kosztuje to $124. No i jest to rodzaj ryzyka, że potencjalnie właściciel firmy, potencjalnie osoba, która będzie Was uczyła inwestowania, no może na przykład ciężko zachorować, może umrzeć, zginąć w wypadku samochodowym i tak dalej. Natomiast nawet patrząc na to logicznie, nawet patrząc na to obiektywnie, no jest to niewielkie ryzyko, dlatego że znając osobiście właściciela naszej firmy, wiem, że prowadzi zdrowy tryb życia, nie naraża się na jakieś zbędne niebezpieczeństwa, nie pali papierosów, nie zażywa jakichkolwiek środków odurzających, jest osobą, która raczej dba o swoje zdrowie fizyczne, emocjonalne, psychiczne, jest osobą stabilną emocjonalnie, która chce rozwijać ten biznes przez wiele lat, no i potencjalnie również jest jeszcze również osobą, która chce żyć minimum 80, 90, a nawet 100 lat, no i nie jest osobą w jakimś starszym wieku, jest osobą w sile wieku, osobą, która chce się rozwijać, która ma dużą wizję, która chce po prostu budować ogromny biznes w oparciu o edukację. Więc tutaj nie ma jakiegokolwiek ryzyka. Natomiast nawet jeżeli mielibyśmy wziąć pod uwagę te dwa czynniki, no to takie ryzyko może się pojawić, słuchajcie, zawsze. Dlatego, że nie mamy pewności, jak długo będziemy żyć, nie mamy pewności, jak długo będziemy zdrowi, sprawni, nie mamy pewności, czy nie będziemy mieli jakiegoś wypadku, ciężkiej choroby i tak dalej. Ale ryzyko byłoby na przykład w przypadku, w którym ktoś proponowałby wam biznes, jakaś nieznajoma osoba wysłałaby wam wiadomość na przykład na Facebooku, Messengerze, no i zwróciłaby się do was mniej więcej takimi słowami. Słuchaj, Tomasz albo Jola, Basia, Kasia, Wojtek, mam dla ciebie, słuchaj, super biznes. Płacisz mi $1000, jest ogromna dźwignia finansowa, nie pytaj mnie o nic, nieważne jakie są produkty, nieważne jakie są usługi, będziesz miał 300, 400, 500, a nawet 1000% zwrotu. No i ty w ogóle nie znając takiej osoby, nawet nie patrząc na jej profil, nie patrząc na jej historię życiową, historię biznesową, wpłacasz pieniądze, bo opierasz to o emocje, o uczucia i liczysz na jakiś ogromny zysk, a nie jest to oparte o wiedzę, o logikę, o analizę, o poznanie tej osoby, o poznanie tej firmy, produktów i tak dalej. I to w ogóle nie jest ryzyko. W tym momencie jest to hazard. Jest to hazard, tak samo jak z inwestowaniem na giełdzie czy z tradingiem, kiedy nie masz wiedzy, nie masz umiejętności, w ogóle nie wiesz, czym się to je i powierzasz swoje ciężko zarobione pieniądze, mając nadzieję, że zarobisz. A tak naprawdę rzeczywiście mogą się pojawić oszuści, skamerzy, piramidy, Nieuczciwe firmy, no i później rzeczywiście jest bardzo dużo negatywnych opinii na temat giełdy, na temat rynku, tak samo na temat MLM-u. A samo inwestowanie na giełdzie, tak samo jak network i MLM, są to uczciwe, dobre biznesy, gdzie naprawdę można zarobić dobre pieniądze, ale trzeba również natrafić na uczciwych ludzi. Trzeba natrafić na dobre firmy, trzeba natrafić na dobrych networkerów, jeżeli mówimy o MLM-ie, na konkretne produkty i usługi, zaznajomić się z nimi, zobaczyć, jaki jest plan kompensacyjny, zobaczyć, jaki jest plan prowizyjny, porozmawiać z tymi osobami, zobaczyć, jaka jest ich historia życiowa. No weźmy na ten przykład moją skromną osobę. Jeżeli ktoś wejdzie na mojego Facebooka, no to będzie widział moją życiową historię. Będzie widział, że mieszkałem w Chinach, że mieszkam w Tajlandii, że pracuję na uniwersytecie jako wykładowca, że jestem osobą, która jest związana z edukacją, że działam w szkole Walen, że oferuję edukację, że nikomu na siłę nie wciskam, mówiąc kolokwialnie, różnego rodzaju produktów czy usług. Dodatkowo nagrywam dużo filmów na YouTubie, mam dosyć dobrą reputację, mam dobrych znajomych, mam żonę tutaj w Tajlandii. No właściwie można powiedzieć, że jestem osobą, której niczego nie można zarzucić. Jestem przejrzysty, każdy może do mnie napisać, wszyscy mogą ze mną porozmawiać. Mało tego, ze szkołą Walen, czyli w biznesie, w którym ja działam, mają ludzie możliwość, żeby skorzystać z bezpłatnego konta demo. No i tutaj właściwie nikt nie podejmuje jakiegokolwiek ryzyka. Natomiast jeżeli chodzi o ryzyko, no to ja wam powiem, że nasze życie w ogóle oparte jest o ryzyko i nie ma życia bez ryzyka. Ale jest różnica pomiędzy ryzykiem i hazardem, tak samo jak jest różnica pomiędzy odwagą a brawurą i głupotą. Podam wam prosty przykład z życia wzięty. Każdego dnia jeżdżę 120 km motocyklem. 60 km w jedną stronę, 60 km w drugą stronę, no i przemieszczam się z jednej części prowincji do drugiej. No i trzeba powiedzieć, że jazda motocyklem sama w sobie jest bardzo ryzykowna. Przemieszczam się z jednej części prowincji do drugiej części prowincji i każdego dnia narażam się na potencjalne niebezpieczeństwa. Wiele osób w Tajlandii nie zna w ogóle zasad ruchu drogowego. Przemieszczam się od punktu A do punktu B. Mamy dużo różnych psów, które mogą wyskoczyć na szosie. Mamy dużo różnych kierowców, którzy po prostu oddają się brawurze, głupocie, jeżdżą z nadmierną prędkością. Motocykl może się zepsuć. No każdorazowo, kiedy przemieszczam się tę określoną ilość kilometrów, podejmuję ryzyko, że coś może mi się stać.
Może dojść do wypadku, mogę doznać jakiegoś uszczerbku na zdrowiu, czy nawet mogę utracić swoje życie. Ale słuchajcie, podejmując się jazdy na motocyklu, nie opieram się na hazardzie i nie opieram się na głupocie czy na brawurze. No bo tak, mam tajskie prawo jazdy, zdałem jakieś określone egzaminy, mam dosyć spore doświadczenie, bo od półtora roku powiedzmy przejechałem około 50, może 60 tysięcy kilometrów, włączając w to tygodniową wycieczkę 3000 kilometrów po północnej Tajlandii. Staram się nie nadużywać prędkości, nigdy nie prowadzę motocyklu czy nawet samochodu po spożyciu alkoholu. Staram się jeździć w miarę rozważnie, nie przekraczać tej prędkości, która jest dozwolona. Natomiast wypadki zdarzały się, zdarzają i zawsze mogą się zdarzyć. Natomiast byłoby głupotą czy brawurą i hazardem, gdybym nigdy w swoim życiu nie prowadził motocyklu, gdybym nie posiadał prawa jazdy, gdybym nie zdał określonych egzaminów, gdybym jeździł po pijaku i na przykład jako osoba, która nie potrafi jeździć motocyklem, który ma na przykład 125 centymetrów sześciennych pojemności, jako osoba, która nigdy nie prowadziła na przykład roweru, wsiadł teraz na motocykl, który ma na przykład 500 centymetrów sześciennych pojemności albo 1000, ma manualną skrzynię biegów, to na przykład jeździłbym, no nie wiem, KTM-em Duke 390, albo wziąłbym Kawasaki Versys, albo Harley'a Davidsona i nagle chciałbym jeździć tym motocyklem, szpanować, pokazywać, kim ja to nie jestem. No byłaby to głupota, byłaby to brawura i byłby to hazard. Dlatego, że jako osoba, która nawet skutera nie potrafi prowadzić, a chcąca jeździć tego typu motocyklami, narażałbym innych ludzi na drodze, narażałbym samego siebie, swoje zdrowie, życie i tak dalej. Natomiast jeżeli jesteś osobą, która ma jakieś doświadczenie, jakieś umiejętności, podejmuje logiczne, analityczne decyzje, zdała jakieś egzaminy, no to tutaj nie ma do czynienia z jakimś hazardem czy brawurą, ale rzeczywiście jest ryzyko. Natomiast nawet biorąc pod uwagę takie kwestie jak zawieranie związku małżeńskiego, wchodzenie w jakiś biznes, zdawanie egzaminów na studiach, podejmowanie zatrudnienia w tej czy w innej firmie, no zawsze jest ta domieszka ryzyka. Natomiast ryzyko może być rzeczywiście oparte o logikę, o analizę, o przemyślenie sprawy, może być zmniejszone do minimum. Dlatego warto opierać się o wiedzę, o doświadczenie, o edukację, podejmować mądre decyzje, które nie będą oparte o emocje, które nie będą opierały się o uczucia, a które będą się opierały właśnie o wiedzę, o umiejętności, o jakieś praktyczne życiowe doświadczenie. Więc to jest, słuchajcie, różnica.
Jeżeli wchodzicie do biznesu, który jest oparty o network, który jest oparty o MLM, warto prześledzić przede wszystkim właściciela firmy, warto porozmawiać z osobami, które już działają w tym biznesie, warto prześledzić produkty, usługi, warto zobaczyć plan kompensacyjny i przede wszystkim podejść do tego w sposób racjonalny, na spokojnie, bez emocji, nie pozwalać sobą manipulować, będąc ostrożnym, nie pozwalać na różnego rodzaju psychologiczne sztuczki, będąc ostrożnym w kontekście na przykład różnego rodzaju pseudo-coachów, trenerów rozwoju osobistego, ludzi, którzy będą wam obiecywali złote góry i tak dalej. I to jest, słuchajcie, różnica. Jest różnica pomiędzy ryzykiem, a pomiędzy hazardem, pomiędzy odwagą, a pomiędzy brawurą i głupotą. Natomiast jeżeli rzeczywiście chcecie zarabiać pieniądze, jeżeli chcecie budować network, jeżeli chcielibyście się czegoś nowego dowiedzieć, no to napiszcie do takich ludzi jak ja, zostawcie komentarz, dajcie łapę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, możecie przyjść również na bezpłatne, otwarte szkolenie, możecie zobaczyć wiele filmów, które bezpłatnie tutaj zamieszczam na platformie YouTube i wtedy nie podejmujecie jakiegokolwiek ryzyka, a jeżeli podejmujecie to ryzyko, to jest one po prostu zminimalizowane w jak największym stopniu. I tak samo jeżeli chodzi o inwestowanie na giełdzie, tak samo jeżeli chodzi o MLM. Przede wszystkim chodzi o to, żeby pieniędzy nie tracić i to jest punkt numer 1, a punkt numer 2, wróć do punktu numer 1. Dlatego jeżeli masz wątpliwości, boisz się, nie chciałbyś albo nie chciałabyś stracić swoich pieniędzy, a potencjalnie szukasz możliwości zarobienia tych pieniędzy i osiągnięcia finansowej wolności, no to warto ze mną porozmawiać, warto zostawić komentarz, warto wziąć udział w bezpłatnym szkoleniu, warto również zobaczyć bezpłatne webinary, linki zostawiam pod spodem. No i jeżeli chcecie naprawdę budować solidny biznes, jeżeli chcecie budować biznes przez długie lata, jeżeli chcielibyście zbudować ogromne struktury, to rzeczywiście możecie zarobić z uczciwymi ludźmi, w uczciwych biznesach, w uczciwych firmach, a taką uczciwą firmą jest zdecydowanie Szkoła Walen i między innymi takie skromne osoby jak ja. Pozdrawiam Was serdecznie, zapraszam Was do kontaktu i życzę Wam samych sukcesów, życzę Wam podejmowania ryzyka, które będzie oparte o logikę, analizę, wiedzę, doświadczenie i rzeczywiście, słuchajcie, bądźmy dalecy od tego, żeby podejmować się hazardu, bądźmy dalecy od brawury, od głupoty, a bądźmy ludźmi odważnymi, bądźmy ludźmi, którzy podejmują zdroworozsądkowe ryzyko i którzy mają cele, marzenia, chcą je osiągnąć i chcą również mieć sukces w życiu. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Do usłyszenia.